Cześć, witam serdecznie. Jest 27 kwietnia 2020 roku, godzina 5. Startowisko Stara Brzuza. Planowany lot na wysokości do 1000 metrów. Zobaczymy, jak wiatr w górze pozwoli zrealizować plany. Jest również kolega Mariusz SQ7HGN. Kolega jest również krótkofalowcem, tak jak ja. Z ciekawości przyjechał, chciał zobaczyć, jak wyglądają starty, jak wygląda lot paralotni, a w międzyczasie będziemy prowadzić korespondencję radiową podczas mojego lotu. Mariusz będzie na startowisku. Kontrola obszaru, Warszawa Informacja powiadomiona o dzisiejszych planach. Startujemy pod strefą TMA Echo Papa Whiskey Alpha. Jest zgoda na wykonanie lotu, także startujemy.
Iść, ciągle iść w stronę słońca, w stronę słońca, aż po horyzontu kres. Iść, ciągle iść, tak bez końca. Witać jeden przebudzony właśnie dzień. Wciąż witać go, jak nadziei dobry znak. Z ufnością tą, z jaką pierwszą jasność odśpiewuje ptak. Iść, ciągle być w tej podróży, którą ludzie prozaicznie życiem zwą. Iść, ciągle iść, jak najdłużej. Za plecami mieć nadciągającą noc. Z najprostszych słów swój poranny składać wiersz. W kolorach dwóch raz zobaczyć to, co niewidzialne Iść, ciągle iść, trafiać celnie. Zawiany piaskiem trawy ślad. Być sobą, być niepodzielnie. Oczami dziecka mierzyć świat. Iść, ciągle iść w stronę słońca, w stronę słońca, aż po horyzontu kres. Iść, ciągle iść w stronę słońca, w stronę słońca, aż po horyzontu kres.